Cześć wszystkim! Jesteśmy w bardzo pięknym Chorzowie. No i dzisiaj wam go pokażemy. Jest naprawdę piękny.
Olek, nie wydaje ci się, że ktoś nam kradnie koła?
O, chodź. Właśnie jesteśmy pod wielkim stadionem. Jest to Stadion Śląski, niegdyś nazywany Stadionem Chorzowskim, jednak jego nazwa uległa zmianie. Odbywają się tu wielkie eventy. Jest tutaj organizowany coroczny rajd Złombol. No i wiekowe samochody parkują właśnie tutaj. A na samym stadionie, zwanym również Kotłem Czarownic, odbywa się na przykład Sylwester, liczne mecze oraz naprawdę cudowne imprezy. Możemy na niego tutaj spojrzeć i zobaczyć jego wielką potęgę. Jeśli zajrzymy sobie w tamtą stronę, możemy ujrzeć wielkie osiedle Tysiąclecia.
Masz ogień, kierowniku.
Tak, tak.
Wiesz, za moich czasów każdy też tak pomagał. Proszę bardzo. Dzięki, kierowniku.
Jak widać, mamy tu bardzo dobrą społeczność. Są to bardzo kulturalni ludzie. Ten pan mnie poprosił o ognia. Jak widać, jest zadowolony. Chodźmy dalej. Aktualnie jesteśmy pod przyszłym stadionem Ruchu Chorzów. On tutaj dopiero powstaje. Jest jeszcze prowadzona jego rozbiórka, ale już za niedługo powstanie nowy stadion. No i jak widać, postępy są coraz bardziej widoczne. Może jego ukończenie jest jeszcze w odległej przyszłości, ale zbliżamy się do odwiedzenia nowego stadionu wraz z nową mową. Tutaj właśnie znajduje się ulica Cicha, na której jest naprawdę bardzo głośno.
O tym właśnie mówię. Kolega, który stoi nieopodal, mówi tak głośno, a ja go nie słyszę. Przejdźmy się teraz ulicą Cichą i sami powiedzmy, szanowni państwo, czy ta ulica aby na pewno jest cicha? A teraz się znajdujemy pod Moris, nie Mosir. Chorzów postanowił być inny, dlatego zamiast Mosiru mamy tu Moris. Miejski ośrodek rekreacji i sportu. Boże święty, co to jest? Ale jak widzimy, jest tutaj sympatycznie, ponieważ Chorzów jest dzięki temu wyjątkowy. Mamy tutaj wiele chorzowskich smaczków, jak ta hala Moris. A tutaj oficjalny sponsor ruchu Chorzów. Za chwilę go zobaczymy. Jak słyszycie, sponsor nadjeżdża. Alba. Powitajmy sponsora. No i tutaj jest taka słynna estakada. Pojechaliśmy, żeby wam ją pokazać. Niestety aktualnie nie jest ona w najlepszym stanie, a swoje lata świetności ma już niestety za sobą. Została wyłączona z użytku, aczkolwiek wszyscy w to wierzymy, że zostanie przywrócona bądź też wyremontowana. Aktualnie samochody po niej nie jeżdżą, nie można pod nią przechodzić, a całość jest monitorowana. No, jak widać, niektórzy wolą inaczej. To jest miasto bardzo odważnych ludzi.
No i proszę Państwa, tutaj pod tą słynną estakadą znajdują się takie piękne leżaczki. Tutaj sobie chorzowianin przychodzi po całym dniu pracy, leży, wypoczywa. Jesteśmy na ulicy Wolności. Jak widać, ulica dalej tętni życiem, a czas... No i samochody się tutaj zatrzymały. <laughs> O tym właśnie wspominałem. Znajdujemy się właśnie pod Urzędem Miasta. Niestety jego napis nam się gdzieś zapodział. Tak jak większość rzeczy w tym mieście. Co prawda bardzo boję się o moje felgi, oby mnie zastał na samochodzie. Wysoki jak dąb, a wielki jak podatki. Mówimy natomiast o szybie prezydent, który tutaj stoi od wieków. Jest to już chyba wizytówka Chorzowa. Można na niego wejść sezonowo i oglądać panoramę tego miasta z samego szczytu. Niestety dziś wam tego nie pokażemy, ponieważ zostało zamknięte aż do następnego sezonu. Natomiast można tutaj przyjść, odpocząć na łonie natury i podziwiać. Podziwiać ten wielki budynek. No i tak sobie spacerując po Chorzowie możemy spotkać lokalnych mieszkańców. O, proszę zobaczyć. Dzień dobry. Jak się panu tutaj żyje? No, pan nam powiedział, że właśnie tak celebruje się tutaj życie. Żyć i nie umierać, szanowni państwo.
Ej, kolego, za kim leziesz?
Dzień dobry. Nikogo nie ma przede mną.
Tak? A za kim jesteś?
Mati?
No i jak Państwo widzą, Chorzów nam zapewnia moc niezapomnianych wrażeń. Właśnie gonimy się z jakimiś kibicami. Przed chwilą ich poznaliśmy. A tutaj średniowiecze łączy się z nowoczesnością. A co autor miał na myśli? <laughs> Na to pytanie odpowiedzmy sobie sami.